Wyobraźmy sobie świat sprzed ponad 100 lat. Świat, który dopiero uczy się zatrzymywać chwilę. Właśnie w takiej rzeczywistości w 1860 roku w małej Sokółce na Podlasiu przychodzi na świat Piotr Lebiedziński, syn powstańca styczniowego, który dorastał w cieniu historii. Miał w sobie niezwykłą iskrę, łączył duszę marzyciela z precyzją inżyniera. To nie jest historia o magii, lecz o twardej chemii i mechanice, które w jego rękach stawały się sztuką. Jako młody absolwent petersburskiej Politechniki wraca do Warszawy. Ma jeden cel. W czasach, gdy fotografia jest wciąż alchemią dla wybranych, Lebiedziński otwiera pierwszą w Polsce fabrykę papierów fotograficznych. To on daje Polakom do ręki narzędzia, by mogli utrwalać twarze swoich bliskich. Jego papiery, zwłaszcza słynna bromograwiura o aksamitnej czerni, zachwycają Europę, trafiają do Berlina, Paryża i Londynu, wyprzedzając jakością produkty światowych gigantów. Lebiedziński wiedział, że aby fotografia trafiła pod strzechy, potrzebny jest sprzęt dostępny nie tylko dla profesjonalistów. W jego warszawskiej fabryce rodzą się więc niezwykłe maszyny. W 1896 roku wprowadza na rynek aparat o nazwie Chicago. Była to konstrukcja na tamte czasy rewolucyjna. Poręczna, elegancka, pozwalająca na szybką wymianę szklanych klisz. Ale inżynier patrzył dalej. Chciał widzieć świat nie płasko, lecz w pełnej głębi. Tak powstał Diops, aparat stereoskopowy skonstruowany na początku XX wieku, który pozwalał robić zdjęcia trójwymiarowe. Dzięki niemu zwykli ludzie mogli oglądać świat w sposób, który wcześniej wydawał się niemożliwy. Jednak największym marzeniem Lebiedzińskiego było ożywienie obrazu. W 1893 roku, jeszcze zanim świat usłyszał o braciach Lumière, ten polski wizjoner pracował nad maszyną do żywej fotografii. Wraz z braćmi Popławskimi zbudował kinematograf, potężne urządzenie ważące ponad 80 kg. W 1895 roku Lebiedziński rejestruje jedne z pierwszych filmów w dziejach świata, Taniec Krakowiaka i zabawną scenkę Nieoczekiwana kąpiel. Jego urządzenie jest technicznie doskonałe. Dzięki dwóm obiektywom eliminuje nieznośne migotanie obrazu, wadę, z którą długo nie mogli poradzić sobie inni pionierzy.
Bolesław Prus, widząc te dokonania, pisał z zachwytem, że stajemy na granicy fantastycznego świata, gdzie nasi wnukowie będą mogli oglądać ludzi dawno zmarłych tak, jakby ci wciąż żyli. Niestety, ciężar szklanych płyt przegrał z lekkością celuloidu. Lebiedziński był o krok od światowej sławy twórcy kina, lecz technologia poszła w inną stronę. Mimo to jego wkład w narodziny dziesiątej muzy pozostaje bezsporny. Lecz Piotr Lebiedziński to nie tylko inżynier twardo stąpający po ziemi, to człowiek renesansu, którego umysł nie znał granic. Skonstruował aparat do badania odkształceń szyn kolejowych, za co nagrodzono go w Paryżu w 1900 roku. Budował urządzenia do fotografowania źrenicy oka i ulepszał fonografy, by dźwięk był czystszy. Dziedzictwo Lebiedzińskiego to jednak przede wszystkim fabryka, którą stworzył. Przetrwała ona zawieruchę I wojny światowej, nie przerywając produkcji jako jedna z nielicznych w Europie. W 1933 roku, na rok przed śmiercią wynalazcy, zakład przyjął nazwę Foton. Piotr Lebiedziński zmarł 30 stycznia 1934 roku. Nie dożył tragicznego końca swojego dzieła. W 1940 roku, w mroku niemieckiej okupacji, najeźdźcy zamknęli fabrykę, kończąc pewien rozdział w historii polskiej techniki. Ale pamięć o Fotonie okazała się trwalsza niż mury i maszyny. Po wojnie, na gruzach dawnego świata, odrodził się polski przemysł fotochemiczny. Warszawskie zakłady fotochemiczne przyjęły dumną nazwę Foton, nawiązując bezpośrednio do tradycji zapoczątkowanej przez Lebiedzińskiego. Przez kolejne dziesięciolecia na pudełkach filmów i papierów, których używały miliony Polaków, widniała nazwa, którą wymyślił chłopak z Sokółki. Gdy otworzycie stary album z rodzinnymi fotografiami, pamiętajcie, że to on, Piotr Lebiedziński, dał nam oczy, byśmy mogli widzieć przeszłość. Jeśli podoba Ci się taka podróż przez historię, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i dołączysz do grona subskrybentów. Do usłyszenia.